No i na chuj żeś tu przyjechał znowu.
No postawił, no. Co?
Ty robisz w tej chwili tak samo jak ja.
No bo co? No bo muszę, bo ja walcuję po siewie twoim, a nie kurde po tym, po talerzowanym przecież.
No dobra. A, ale czemu żeś... Trzeba było poprzeczniaka zrobić przynajmniej tu, a nie.
Jak żeś stanął na środku ciągnikiem, to jak ja miałem zrobić ten poprzeczniak głupi? Powiedz mi.
Ja sprawdzałem krowy dojrzałe.
Jak żeś stanął na środku i żeś se poszedł. Ale mogłeś chociaż nawrócić już, a nie zostawił w dupę se poszedł w zaświaty.
Krowy dojrzałe.
Cześć siemanko, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii Od Zera do Milionera. Jest ze mną dzisiaj pan Będę Siał Trawę aka Matikonix
Witam serdecznie, z tej strony będę siał trawę.
i jest Kamilos.
Witam.
A, żeś się spóźnił delikatnie, ale dobra, mniejsza z tym. E, tak.
No to może takie opóźnienie jest albo coś.
E, w dzisiejszym odcineczku, jak już pewno widzicie, jest pełno sprzętu ustawionego na naszym gospodarstwie. Od, zaczynając od Steyera z opryskiwaczem i później będę siał sobie również nawóz. Później yy, i na samym końcu będziemy sobie również testować nasz zestaw, który został zakupiony u Kamilosa yy, odcineczku, więc zapraszam do niego. A chłopacy na samym początku Mati se pójdzie i będzie siał trawę, a Kamilos zajmie się misją.
Będę siał trawę.
Więc co, my zasiadamy do naszych sprzęciorów.
Będę siał trawę na naszym polu trzydzieści osiem, tak jak mówiłem.
Dokładnie. A, trzeba, trzeba to odpalić.
Dziękuję, pozdrawiam.
O!
Odpalone, odpalone. Więc my sobie wyjeżdżamy, ruszamy. Na początku se opryskamy na chwasty, bo jak sami możecie zauważyć, dużo nam tych chwastów znowu wywaliło. Mati se tutaj u nas w tle będzie yy,
Kurde.
Będę siał trawę na łąkę będziemy robić.
ten, będzie siał. Tak, dokładnie.
Tak jak mówiliśmy, bo już w tym sezonie krowy zaczynamy robić.
Pewno się z-,
Znaczy hodować.
pewno się z, yy, zastanawiacie
A n- hodować, a nie robić.
dokładnie.
Z, z świniami mi się pomyliło.
Pewnie się zas-, zastanawiacie się pewno, skąd na naszym koncie się wzięło siedemdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy, a to się wzięło stąd, że mamy kwiecień, przewinęliśmy całą zimę, e, i sprzedawaliśmy plony. Z plonów sprzedaliśmy rzepak i owiec, jeszcze soję mamy do sprzedania, ale soja to chyba w czerwcu, coś takiego.
Soję w czerwcu dopiero.
Dobra, my se włączamy G P S-a, na którym to teraz biegu trzeba robić?
Ty, o znajdźce pamiętaj.
To. O kurde, ale to muszę sobie ją znaleźć. To ty może byś
A to pod koniec przecież, bo dzisiaj nie kupujemy nic.
Ja wiem, gdzie jest jakaś tam.
poszukał gdzieś.
No to już pracownika zatrudnię.
No to dobrze, jak wiesz, to dobrze.
I czekaj, gdzie tu była?
O, pomocnik F z-, u mnie jest F został zablokowany.
A. A wiem już gdzie.
To jak wiesz, to bardzo dobrze.
A, bo przebiegłem przed nim.
E, tak, dzisiaj znowu czasu nie ma na dziesięć, bo jak znowu widzicie, klątwa z deszczem nas trzyma.
No to na tej serii też klątwę jakoś mamy, że dać cały czas zapowiadają.
Co, co przewiniemy, to zaraz deszcz chce padać, a nie chcemy robić w deszczu ani nic.
Bo byśmy nic nie zrobili.
Dla...
Ale kiedyś ja bym zrobił taką akcję ze w deszczu coś.
No tak, no ale teraz nie ma zbyt.
Tylko nie wiem co.
No ale na razie na pewno nie. Tu jak widzicie, nam na poprzeczniaku nie podorastało. Nie wiadomo dlaczego. Tutaj trochę opry...
Spaliło pszenicę.
Uschło.
S- sąsiad
Dokładnie.
Za dużo nawozu żeś ma te, Dawid.
wziął pryska na polu. Nie.
Za dużo nawozu żeś walnął.
Ej, słuchajcie,
Ale tu
Ja tylko
sąsiad tam pryskał.
sąsiad pola nie ma nigdzie.
siałem. <laughs>
No tam naprzeciwko pod drogi.
Nawóz.
Wziął, wziął kurde ten.
Za dużo.
Sąsiad pryskał, wiatr był i przewiał na nasze pole.
I z- przywiało trochę. Ale to tylko taki jeden moment, to tam to nie zwracajmy uwagi.
No. <laughs>
Ważne, że reszta pola jest cała i zdrowa. Całe pole.
Na razie.
Dzisiaj sobie to pole wzmocnię. Kurde, nie to opuściłem zamiast wyłączyć. E, dzisiaj sobie opryskamy to i również nawóz na, y, nawieziemy na to pole. Teoretycznie tak się nie powinno robić, ale to jest farming.
No nie powinno się robić, ale to, że farming, to już sobie damy tak zrobić.
Ty, a Mati, ty już zaczęliśmy chwilę temu odcinek, a ty dopiero żeś na pole wjechał. Ciekawe.
No bo ja wjechałem na pole w czasie, jak zaczął, no.
Wiecie, jak ja wyjechałem, to on dopiero wjechał. Czy
No ja w tym samym
Aha.
jakoś tak.
czasie co Dawid.
No. Bo on se był przy
Bo Kamilos, bo Kamilos już przed odcinkiem zaczął misję i
Ale żeś ruszył teraz dopiero.
No on teraz robi drugi albo trzeci przejazd.
No, dwa przejazdy tylko.
No. To on...
Nie, ja tylko przed odcinkiem dwa przejazdy, to teraz robię... No, drugi, drugi. Teraz będzie trzeci.
No ale myślę, że na tym odcinku... A nie, bo ty przyjdziesz jeszcze to później wałować.
O.
No to nie powin... raczej nie skończysz tego. No, środek chwastobójczy nam w miarę szybko ucieka.
to chyba niedobrze, co?
Bo... Z... No niedobrze, ale zostało mi tylko z dwa przejazdy na polu, więc nie jest tragicznie.
A ile, ile ci zeszło już?
Ale jest jeszcze druga paleta, więc no.
Mi z- e, trzydzieści procent.
A ile ci zeszło już tego oprysku? Łe, to dużo nawet.
No zeszło, ile tu wchodzi chyba, no weszło pon-, zeszło ponad sto litrów. Więc no.
Ty, ale tu sąsiad kamienie ma na tym polu.
No my
Rywa
Właśnie na tej
też,
mu siewnik i wszystko.
łące, ty słuchajcie, na tej łące, co ja ta, teraz sieję, tu widzę gdzieniegdzie takie malutkie kamienie są, ale to nawet takie malutkie kamienie mogą w kosiarce, kosiarkę te.
my... No i dlatego Kamilos to będzie dzisiaj wałował, żeby tego na pewno nie było, ale...
No, bo jeszcze kosiarkę weźmie, urwie, może
Ej, co się stało?
Co?
noże i co?
Co?
Nie wiem, wziąłem, jechałem sobie normalnie, nic nie klikałem i nagle, nagle agregat mi podniosło samo.
Aha, to może masz znowu ja-, był jakiś problem.
Ja nic, żebym nie klikał. Ja se
Ja tak pamiętam,
Ciekawe.
siedzę, a tu mi nagle podnosi gruber.
ty. Ja miałem tak na przykład w pika, ten, w dziewiętnastce w pick-upie miałem coś takiego, że pod X miałem yy, otwieranie klapy. Ja go nie klikałem, a ona się sama czasami otwierała. Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
I taki i takie, i, i takie kurwa, co to
No może to jakoś przez przypadek.
Ale ja właśnie, ja nawet rąk na, na myszce ani na klawiaturze nie miałem, bo ja na myszkę miałem przypisane podnoszenie też, ale ja nie miałem nigdzie rąk.
jakieś ten, duchy? No i to jest właśnie takie, nie wiem czemu tak było.
I się właśnie też zdziwiłem.
Ja na myszkę miałem podnoszenie przypisane na klawisze te z boku obok myszki w dziewiętnaście.
I ja mam na prawy ten, na prawy przycisk myszy.
Takie...
Nie. Ta, na prawy, no.
No. To to widzicie, można sobie urozmaicać. No mi tu został tylko jeszcze jeden przejazd i będziemy całe opryskane mieli. Kurde, zrobiłem to pole, a ja już mam osiem minut odcinka.
Co? Serio?
No.
O kurde. Grubo.
Ale to ucieka.
To nie posiejesz za dużo.
Nie no, posieję tylko.
W sensie, no za dużo na pewno nie.
Bo nawozisz, to ty to będziesz nawozić dwie minuty.
Nie wiem co... No nawozić będę szybciej, bo tutaj ro-, chyba jest na... A nie, r-, yy,
Znaczy szerokość jest chyba taka sama, ale dużo
Ty, a
taka sama.
szybciej jedziesz, dwa razy szybciej.
może ty jedź od razu ten i siadź, a nie nawozić.
No.
Nawozić później najwyżej jeszcze.
No nie wiem, no to zobaczymy, może się zamie-, zamienię.
Ja bym, ja bym Dawid teraz za, już ten nawóz zrobił, bo sianie ci w sumie już taka najbardziej praca, wiesz, której nie skończysz na odcinku.
No, właśnie, dlatego to tak lepiej chyba właśnie.
A tutaj skończysz.
Ale to co, najwyżej, bo znajdźkę to jak Kamilo zwie, to szybko pójdzie. Nie będę musiał przynajmniej samochodem nigdzie jechać, jak zostanie mało czasu. Dobra, to to mam zrobione. Wyłączamy sobie, składamy i wracamy teraz już.
Ogólnie panowie, trzeba, teraz może poruszmy temat kupywania i tego wszystkiego, nie? Bo, bo w tym sezonie zaczynamy to hodowlę krów. No i na pewno trzeba będzie kupić e, maszyny do sianokosów.
Um.
Ogólnie jeszcze nie wiem, co będę na swoim odcinku robił.
Właśnie, ja, ja się z-, zastanawiam, jakie te właśnie kosiarki na przykład.
No ja...
Ja bym ogólnie kupił...
Ja bym kupił po prostu tą...
Ja bym kupił tą Kuna, tą G M D cztery tysiące czterysta jedenaście i później w przyszłości tą do przodu najwyżej dokupił.
Ja bym... Ja bym tylko to za
Jeszcze.
No, to jest jakiś pomysł.
osiemnaście tysięcy kupił na razie.
No. I później jeszcze bym za dziewięć i pół dokupił, a później to już jakiś duży zestaw wziął.
Bo le... ona ma cztery i pół metra, nie?
Na przykład Pottingera albo kosę...
Większej na razie nie trzeba. No.
Co to jest?
No to powiedzmy, że kuna byśmy na razie kupili, co nie? Za osiem...
A ile kun kosztuje?
Oksilindę.
No osiemnaście koła, no to osiemnaście.
osiemnaście.
To możesz policzyć gdzieś.
Yy, przetrząsarkę, żeby siano mieć. Bo w siano będziemy szli.
Przed...
No to przetrząsa-, przetrząsarkę to chyba to najmniejszą byśmy wzięli też.
No chyba tak, bo na razie...
Nie, to najmniejsza za mała. Kuna ja bym wziął.
A ile jest ta
Kuna,
Nie, bo tamta będzie za
najmniejsza?
tą większą.
duża już trochę.
Metrów?
cztery metry, a ta większa osiem, dziewięć.
No to osiem.
Ta większa.
Mówicie, to już większa chce ta?
Bo cztery metry to jest za mało jak na przetrząsarkę.
No, no dziewięć ma ta kuna.
No dobra.
dziewięć prawie.
To weź, no to osiemnaście, tu szesnaście, no to ile to masz? Czekaj, kalkulator sobie włączę, bo liczyć nie umiem.
osiemnaście i szesnaście to masz trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery, zgrabiarkę, Ja bym zgrabiarkę wziął to za pięć tysięcy.
Czekaj, zgrabiarki. Ja bym wziął albo Pottingera, albo Kuna.
Ja Pottingera.
No to jak bierzemy Kuna, to ja bym wziął chyba wszystko Kuna.
Nie, wszystko Kuna?
No to już będzie taki zestaw, że albo wtedy ktoś na odcinku kupi wszystko i będzie miał tak, albo po prostu jakiś ala dealer, dealer, że od niego.
No tak. Ja nie wiem właśnie, czy już u siebie sianokosu nie będzie, bo ja nie wiem, czy ja będę ni- żniwa nagrywał, czy coś w tym stylu. Bo tu już w sumie nie będzie takiego nic. Także możliwe,
No
Bo ja bym kupił tą
że...
teraz
Kuna za osiem tysięcy, a my kupujemy przyczepę, czy co? Samozbierającą? Czy prasę?
Nie, no prasę kupujemy.
prasę, ale trzeba też pamiętać, że musimy odłożyć pieniądze na do kamieni.
Prasę.
Bo to jest też ważne.
To prasę jaką kupujemy?
No do okrągłych ja bym kupił.
Pottingera tą za pięćdziesiąt, czy za pięćdziesiąt siedem Kuna?
Ja bym kupił tą y, za czterdzieści osiem. Albo nie, albo za pięćdziesiąt siedem może byśmy to kupili.
Też, no ja...
Później jest za sześćdziesiąt, no.
Ale no wszystko Kuna kupywać? Nie wiem. Tak jakoś ja nie, nie przekonałem,
Niby
No fajnie by
że...
to tak, niby to tak fajnie, że wszystko jednej
było.
Niby fajnie, ale no...
firmy, ale z drugiej strony to jest gra, to lepiej trochę urozmaicenia.
No właśnie.
No to ja bym wziął tą, y, tą, tą mniejszą prasę.
No ja bym to za czterdzieści osiem wziął. No, czyli takie maszyny byśmy kupili. Czyli razem by wyszło...
No. No to powiedz.
Teraz tak, kalkulatora sobie wezmę.
No. No ja obstawiam, że ze sto pięćdziesiąt tysięcy.
A.
Potrzebne by było.
Nie no. Czekaj.
Czekaj, to ja już policzę, bo...
To weź ty licz. Mi się nie chce kalkulator włączać.
No.
<laughs> No ale teraz jeszcze zostało nam...
Kalku, no a ja muszę wyszukiwać.
Zostało nam około, nie wiem, z dwieście. Zobaczymy, jak będę zbierał znajdźkę, ile tam piszę jeszcze, że tych znajdziek. Ale około jeszcze chyba z pięć tych znajdziek jest.
Kurde. Czemu mi się mapa Google włącza, no do szkór.
Spokojnie, na spokojnie dasz radę.
Za...
Uda ci się wszystko zrobić. No, najbardziej mnie to boli, chłopacy chyba też, że y, te chwasty po prostu one nie znikają, tylko takie siwe są. I to nieładnie strasznie wygląda. Ta, takie jak to leży w plonach. Bo to lepiej by było, jakby tak było i po prostu za jakiś czas one po prostu znikły i by, i by było o wiele fajniej. Mi tu został ostatni przejazd i zasiadam sobie do siewnika, więc raczej posieję sobie dosyć, bo mam dwanaście minut. Więc nawozy poszły mi bardzo sprawnie, więc będę mógł sobie je posiać.
Jeszcze dwa przejazdy idę tam do was. siedemdziesiąt motogodzin ten ciągnik ma.
No.
I tą na razie kosiarkę bierzemy tylko jedną, tak?
Tak. Bo to nie ma sensu, jak mamy trzydzieści, najmniejsze, prawie najmniejsze pole yy, w trawie.
No jedno, jedno.
Teraz jak już kupiliśmy...
No to dziewięćdziesiąt tysięcy.
A, no to te...
dziewięćdziesiąt tysięcy.
kupię teraz, kupię, wezmę teraz znajdźkę i
Wszystko. Dobra. E, i jeszcze, y, owijarkę będzie trzeba chyba kupić, nie?
jest już zrobione. No ale to już chyba, no w sumie jak będziemy to siano kiszonki, no.
Do kiszonki.
To ile ona kosztuje?
Tą co?
Yy, ona kosztuje dwadzieścia dwa tysiące do okrągłych i ona może być marki albo Vicona, albo Kvernelanda.
No to tu już obojętnie według mnie. Które weźmiemy. Jak kosztują tyle samo.
I ona może być też... Można do niej, ale to jest jedna, tylko kolor się zmienia i marka. Jeszcze można tu dołożyć coś takiego jak zestawiacz bel, czyli że te belki ci zlatują od razu.
Aha, jak...
Przechyla ci je na bok ona.
A. Teraz tak, tutaj jak widzicie już nam truskawek się zrobiły aż cztery palety. Ta jest pełna, ta też, ta też. O, wszystkie są pełne, więc chyba będzie trzeba przestawić je. Oraz również tutaj jajek nam się dosyć, dosyć już zrobiło, bo mamy aż cztery pełne palety i jedna, i piąta się robi. No i te kupiliśmy na początku chyba pięćdziesiąt kur, a już mamy ponad dwieście, więc y, kury się rozmnażają.
Dobra. Ogólnie ja tak cicho siedziałem, bo żem liczył to wszystko. Em, także tak, kupujemy na pewno, już wiemy co kupujemy. Kupujemy kosiarkę Kuna z osiemnaście.
Ale ja przecież żebym już policzył. Ja już żem policzył wszystkie.
Ale mówię co będziemy kupywać już, nie?
To nie, to niech on, to on niech tylko powie nazwy.
A, dobra.
Y, y, tą przetrząsarkę Kuna za szesnaście. Y, zgrabiarkę to za, y, byśmy kupili pięć tysięcy dziewięćset.
Osiem. Nie, osiem.
Ja bym kupił to za pięć tysięcy dziewięćset. Nie, ja bym kupił ten.
Czekajcie, bo ja się zgubiłem i...
Ja bym za osiem kupił. Bo ta za pięć dziewięćset to jest już od kilku farmingów.
Sorgo, dobra.
A za osiem jej już nie było jeszcze, także ja bym ją wziął.
Ja se...
Bo tamta już była wcześniej w innych farmingach i takie.
Ja już se panowie zobaczę. Yy, mówicie o zgrabiarce czy przetrząsarce?
E, Mati, mogłeś siać jeden przy jednym razie. O zgrabiarce teraz.
Mówicie o przetrząs... O, zgrabiarka i którą?
Ja bym tą za osiem wziął.
Ja to za pięć bym wziął.
W sensie ta za pięć to jest na pewno w każdym farmingu. Ta za osiem, w sensie one wyglądają identycznie, tylko jest...
Tak, właśnie tej za osiem nie ma, no.
Tylko jest trochę szersza. No to widzowie.
Tej za osiem jeszcze nie było.
A nie, dobra, wiecie co, bo nie spojrzałem na ten. Ja myślałem, że ta Pottingera ma cztery metra. Dobra, to czyli Kuna bierzemy.
No.
Wszystko Kuna będziemy brali. <laughs> I prasę też bierzemy Kuna, czy nie?
Będzie dobrze.
Czy za czterdzieści osiem bierzemy?
Nie, tą Pottingera już weźmy.
No, Pottingera
No.
Niech będzie chociaż.
weźmiemy. Dobra.
Niech będzie coś innego na gospodarstwie.
A do zbierania, do zbierania to weźmiemy prawdopodobnie tą przyczepę za dziewiętnaście tysięcy pięćset, żeby turem ładować. Nie?
Mogłeś, Mati, siać y, raz przy razie, bo teraz ja będę tak jeździł dookoła tego pola.
Za...
Się raz przy razie.
W miarę to wygląda.
No, no właśnie nie.
Takie...
Możeś tu posiał i pojechał na drugą stronę.
No ale tutaj już raz przy razie.
Widzicie, tu Kamilos do nas dołączył. Kamilos teraz będzie sobie wałował po Matie, po Matiego siewach. A my sobie tutaj naszym drugim siewniczkiem siejemy sorgo.
A do zbierania tych belek to jaką przyczepę bierzemy?
Dobra. No sami będziemy zbierać.
Ja w sumie bym nawet nie brał nic, tylko że naszych się da burty przecież ściągać.
W naszej się da burty ściągać?
No.
Tak.
Tej dużej ten się da ściągnąć burty?
No ta. A patrz, co się robi ten po walcowaniu.
Tak.
No.
Wiem, zmienia się tekstura całkowicie. To jest bardzo...
Serio? Pokaż.
No, to jest bardzo niefajne. Cała tekstura się zmienia, jakbyś yy, skultywatorował.
Pokaż, czekaj. Ło! O kurde. Znaczy no to jest tak...
Ja żem to widział u tych.
Ej. Tylko to, żebym się nie spodziewał.
A,
Gdzieś na YouTubie.
ja, ja będę jeździł wolniej na dwójce A jak coś, żeby ten.
Takie trochę ten...
Dobra, my sobie tu ro- robimy trzeci przejazd.
A ty mi tu poprzeczniaka nie walnąłeś. Walnij mi tu poprzeczniak. Żeś tak posiał to pole, że ja nie wiem, od której strony ja mam jechać.
Zara!
<laughs> O, pod siebie siał.
Normalnie. Ja pod siebie wziąłem, ja nie patrzyłem na ciebie.
No, tu posiał pięć przejazdów, pojechał na drugą stronę i posiał pięć i zaraz znowu tu przyjedzie.
<laughs>
No kurde.
Jakie tu przyjedę? Co ty się czepiasz z mojego siania?
O, chłopacy znowu.
Nie,
Przyjebać się
Kłócą siewów.
bo ja z tymi walcami muszę jeździć.
potrafi. Zresztą sam siej, ja będę wałować. Zaraz się zamienię.
Ja siał nie będę, daj mi spokój.
Czemu?
Ja tutaj sobie teraz poprzeczniak zrobimy.
Nie.
Ale widzicie, jak już y, mogliście też u Kamila zobaczyć, że jak się podnosi ten siewnik, to ciągnik strasznie z tyłu mu obniża koła, więc to takie realne, bo czuję ten ciężar. Bo to jest dosyć duży siewnik, nie ukrywając, jeżeli chodzi o jego gabaryty. Może o szerokość nie jest, ale jeżeli chodzi o gabaryty, to jest duży. Więc pasuje według mnie ten zestaw bardzo dobrze. To pole, no nie skończę na całym odcinku, na pewno nie. To jakieś kamyszki.
No chyba, no w, no w stu procentach nie.
Nie ma nawet opcji.
A ile masz już minut z odcinka?
Bo ja zrobiłem siedemnaście.
No to nie ma szans, żebyś to dokończył.
No będę robił tak do dwudziestej drugiej, trzeciej minuty. I później pójdę sobie po tą znajdźkę.
Mm.
Żeby odebrać ją.
Ja tam jak tu zrobię trochę tego pola, to do ciebie przejadę walcować tam.
No dobrze, to ja zrobię poprzeczniaki akurat z dwóch stron i będę raz przy razie.
No, czyli takie maszyny będziemy kupywać.
Dokładnie. Ale teraz jak to już kupimy, to już resztę pieniędzy pakujemy w pola.
Ale lagi mam jakieś. dwadzieścia F P S mam, super.
O, to niedobrze.
Czemu masz lagi?
To już resztę pieniędzy na pewno tak yy, według mnie pakujemy w pola. I kupujemy wtedy pierwsze pole.
No ale to jest, jeszcze trzeba będzie na krowy przeznaczyć. Ile krów kupujemy na początek?
No jakbym kupił z osiem.
Z dziesięć,
osiem dziesięć ja bym kupił.
dziesięć już.
A to ile kosztuje jedna?
No to zależy jaką. No ja, ja bym...
Tysiąc może dwa.
A kupujemy malutkie, czy już kupujemy, żeby mleko robiły? Ja bym kupił już
No duże
Ja bym kupił, ma-
duże.
ja bym już kupił.
ale w sensie różnica cenowa pomiędzy nimi ile jest?
No tam różnica cenowa jest spora.
No duże, ale te małe nie będą ci mleka dawać jeszcze. No
No to...
Powiedzmy, że
wziął mi, położył ten ciągnik tu i kurna se poszedł.
<laughs>
tysiąc sto.
Ja pie-.
No tysiąc sto za ten.
Za dojrzałą czy nie?
<laughs> Za dojrzałą. Tak, za dojrzałą, Dawid.
No nie wiem, pytam się.
Tutaj niestety nam się trochę...
No i na chuj żeś tu przyjechał znowu.
Postawił, no.
Ty robisz w tej chwili tak
No bo,
Trochę nam się z...
samo jak ja.
co? No bo muszę, bo ja walcuję po siebie twoim, a nie kurde po tym, po talerzowanym przecież.
No dobra. A ty, ale czemu żeś... Trzeba było poprzeczniaka zrobić przynajmniej tu, a nie.
<laughs> Ten odcinek będzie zabawny.
Jak żeś stanął na środku ciągnikiem, to jak ja miałem zrobić ten poprzeczniak głupi? Powiedz mi, jak żeś stanął na środku i żeś se poszedł.
Ja sprawdzałem krowy dojrzałe.
Ale mogłeś chociaż nawrócić już, a nie zostawił w dupę se poszedł w zaświaty.
Krowy dojrzałe.
<laughs> Kurna! Ja...
Co żeś znowu zrobił?
Robiłem przejazd i wyłączyłem siewnik, bo nie, nie to klikłem.
Ja.
Bo zamiast, o, zamiast ten... przełączyć kamerę, to żem kliknął B i się, prze-, i się wyłączyło.
To ty nie siałeś jednego przejazdu, tylko jechałeś?
Nie, w sensie poprzeczniak, to w połowie poprzeczniaka się kapłem.
Czy jak?
Że mi nie sieje. Ale resztę już sieje dalej dobrze. Dobra, zrobiłem poprzeczniaki i teraz już latam po całych długościach. Już na G P S-ie to nie będzie problemu żadnego. Wygląda to fajnie, chociażbym wolał, jak na przykład się robi wbroną tą wirnikową, czy jako tak się to nazywa, to że
No.
A, ty.
troszeczkę więcej będzie ziemi leżało.
Ale to głupio teraz zrobili, bo na początku farminga dało się na przykład ten siewnik rozłączyć z tą broną wirową.
A teraz się nie da?
A teraz już się nie da, usunęli to, no.
Aha.
Serio się dało?
Bo ja pamiętam, se rozłączałem ten siewnik, no. Se go rozłączałem i na przykład broną robiłem po orce i później podłączałem do broni wirowej siewnik i tak co jeździłem.
No chyba, że tak.
Po co ty drugi raz przejeżdżasz po tym samym, co jedziesz?
A teraz się nie da już. Nie wiem, bo tak.
Dobra, tu.
Miałem małe pola to.
Kurde, poprzeczniaki to mi zajęły prawie cały czas. To cztery minuty aż je robiłem. Naprawdę dużo. No ale tak, wygląda to...
Zaraz przejeżdżam do ciebie na pole.
No.
Ale w tym sezonie to ja wątpię, żeby na cokolwiek jeszcze nam starczyło pieniędzy.
W sensie starczy nam, w sensie jeżeli na osprzęt.
Żeby pole kupić.
Na pole na pewno nie, bo pole kosztuje...
No właśnie.
Zaraz sobie zobaczymy, na... nie wiem czy
Bo
O coś
kupujemy trzydzieści...
my na pewno z pól będziemy chcieli kupywać pole numer y, pięć.
tysięcy.
Obydwa trzysta kosztują. Jeżeli patrzę na te
Ale my chodzi...
A jedno na razie kupimy.
trzydzieści, trzydzieści pięć i trzydzieści siedem.
Ale jedno byśmy na razie kupili. Ja, no trzydzieści pięć byśmy najpierw kupili.
No, no to dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. Więc to by było praktycznie
No to...
Siema.
wykonalne ze znajdziek. Bo ze znajdziek byśmy dostali ze sto pięćdziesiąt albo nawet dwieście jeszcze.
Następ... No to w tym sezonie na pewno nie kupimy.
Więc no to już następny sezon to już będzie następny albo jeszcze następny to już będzie czysto tylko z naszych pieniędzy wszystko robione. Bo już znajdźki nam się skończą.
Mhm.
To już będziemy musieli myśleć więcej pod względem zarobku, że,
No i mi wjechał i teraz nie wiem, gdzie zasiałem, a gdzie nie.
żeby się więcej rozwijać.
No i jak?
Dobra, ja zrobię...
Jak ci nie wiesz, gdzie Zosia, jeśli ja jechałem idealnie, to tam... Tego co masz tą teksturę, to masz tam niesiane, bo ja idealnie żem zrobił.
Mi zost- ja zrobię ostatnie dwa przejazdy, będę miał wtedy około dwudziestu czterech minut i pójdę sobie po znajdźkę i będziemy kończyć.
Dobra.
Więc no Masseyem się fajnie tutaj robi, nie ukrywając. Fajnie on pasuje. Tylko jak żeśmy wywozili ze zboże, no to z przyczepą tą naszą większą z osiemnastoma tonami pod górkę, no to tak łatwo nie szedł. Miał tam szedł chyba z dwadzieścia pięć albo trzydzieści. A d-, ponad dwieście koni, no to szału też nie zrobił. Ale wyglądowo ratuje całą sytuację, bo wygląda bardzo ładnie. To jest...
Może już iść po tą znajdźkę, żeby ten, bo i tak tego nie skończysz.
No mam dwadzieścia dwie minuty, zrobię te...
No już idź po znajdźkę.
Zrobię te dwa przejazdy ostatnie i...
Ja jeszcze niech przejedzie raz chociaż.
Sobie tu chwilę Kamilos koło mnie porobił i tyle. Tylko dziwnie to zrobili, że przejedziesz wałami, to taka tekstura ci się robi.
No głupio.
To jak na przykład robisz tal-, zrobisz talerzówką i później będziesz zbierał kamienie, to też ta tekstura się usuwa.
Ale to już by było według mnie realne, bo tam jest naprawdę mocna ta brona i tak dalej. To ona mogłaby wywalać dużo ziemi.
O Boże, ile kamieni na środku jest. Urwie kosiarkę. No, noże weźmie ten.
Ale jeżeli chodzi o to, no to niestety zrobili to tak trochę dziwnie. Fajnie by było, jakby ta, y, mo-, może jeszcze bardziej się ściemniła, ale nie aż tak mocno. To już by było wiele lepiej. Tekstura też wygląda, że...
Ale to bo dlatego się tak zrobiła, bo brona wi-, wirnikowa po prostu ją przerobiła trochę.
No. No bo widać, że więcej le...
A szesnaście na godzinę w tym się jeździ. Ja myślałem, że piętnaście.
Z czym?
Z tymi wałami.
No z walcami.
No i po tym siewniku trochę więcej widać ziemi.
Znaczy to zależy, czy jedziesz ze z góry, czy co.
Mhm.
Dobra, to ja jadę teraz ostatni przejazd i...
Nie no, mi się tak ta gospa podoba w ogóle, że nie wiem.
No, wyszła naprawdę fajnie. Jak się na nią teraz tak patrzysz, to wygląda super.
Zajebiście wyszła. Naprawdę.
O, na początku nie byłem tak pewny, ale jak dodaliśmy te dwie wiatki, to one
Tak, to jest. O.
I te drzewa, i te pomalowania, i to wszystko to naprawdę.
dodały trochę klimatu.
A jeszcze te nowe maszyny i wszystko dojdzie, to wiesz jak to będzie wyglądać teraz?
Możecie... No, dokładnie.
I będziemy mogli w
Jak teraz...
Przynajmniej będzie...
końcu intro zrobić.
Y, ta, ale w końcu przynajmniej będą te stodoły trochę za te
A! Słuchajcie, propos...
Ale ja mam do was takie jeszcze pytanie.
zapełnione tymi maszynami, bo na razie to nic nie ma.
Eee, takie pytanie jeszcze, bo czy robimy taki, taki realizm, bo ja kiedyś tak robiłem u siebie na serii, że na przykład są dwa biny, to tylko wsypujemy dwie uprawy, a resztę do hal.
Nie wiem, możecie dać w komentarzach znać, ale nie no.
Nie, ja bym tak nie robił.
Nie wiem, dobra, to ja se go albo pojadę na gospodarstwo. Wjadę nim tutaj i
Nie, zostaw go tu, bo i tak będzie trzeba siać.
tutaj tak sobie wjadę tu, o. Dobra, niech se tu stoi.
I propos intra, to właśnie już tutaj, bo cały czas...
To jedziesz samochodem czy jak?
Yy, no mam dwadzieścia cztery minuty, to mogę jechać, to mi powiedz gdzie. No Mati, mów, propos intra.
No tam, a tam dojdziesz na nogach, bo to jest środek jeziora tego, tam koło drzewa co jest.
Możesz na nogach iść już.
A to idę na nogach.
Już jak dwadzieścia cztery minuty masz, to idź na nogach.
Dobra, gdzie to jest? Mów mi.
Ogólnie propos intra.
No tam k- na środku tego jeziora.
No,
Ej, słuchajcie, teraz tak, propos intra, to yy, cały czas się pytacie i
O kurde.
jezioro jest tu.
męczycie nas, e, ale tak jak mówimy, chcemy pokupywać już trochę nowych maszyn, i, ale już w najbliższym czasie, już w tych odcinkach prawdopodobnie się pojawi.
A dobra, już wiem gdzie. Dobra.
Dzisiaj jest który odcinek? siedemnasty?
Tak, siedemnaście. Dobra, odbieram.
To gdzieś ko-, w okolicach dwudziestego się może pojawić intro, coś takiego.
O, no i kaska.
Jeszcze tylko trzy sztuki, czyli jeszcze mamy sto pięćdziesiąt tysięcy dostaniemy.
sto pięćdziesiąt.
No i git.
Dobra, ja idę zobaczyć jeszcze, jak u chłopaków tam idzie. U Matiego, bo u niego nie wi-, nie patrzyłem.
A, już Kamilek spier... na pole kolejne.
No, ty i Mati tutaj.
O, przecież ja już dawno, ja już jadę do ciebie z powrotem, bo już tu zrobiłem.
O, no i co, takim akcentem właśnie tutaj kończ, y, siejącym, y, trawę Mati.
Sieję trawę.
<laughs> Sieje trawę, będę siał trawę. Tutaj Kamilos wleciał. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na k-, poprzedni do Kamilosa i na następny do Matiego. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!
Siema.